Siemanko! Słuchajcie, żeby nie było, że Filipiny to tylko biedny kraj, to pokażemy wam też, że to nie jest tylko biedny kraj, bo jesteśmy dzisiaj u znajomych, którzy nie są biedni i idziemy właśnie. Tutaj jest plaża, trochę skamieniała, ale i tak jest pięknie. I idziemy tam do domu przejść przez posesję, wam pokazać posesję. Dobra, panie kamerzysto, ja już mogę przejąć kamerę i pokażemy wam, że właśnie nie wszystkie domki na Filipinach są bambusowe i biedne, nie? To tak jest przed domem widok z, powiedzmy, z ogrodu. Ogród tak zwany za domem. Dom wygląda tak. Pan kamerzysta wygląda tak. Profesjonalny kamerzysta. Tam jest pani, nie pamiętam, jak się pani nazywa, ale to nieważne. A? Teresa Orłowski się nazywa. No i dobra, lecimy <clears throat> przez chatę. Oj, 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 oj. Jest dzisiaj trzeci dzień trzęsień ziemi, tak przy okazji, by the way. Trzeci dzień trzęsień ziemi. O 7 rano znowu było trzęsienie, obudziło mnie, ale było krótkie. Nawet nie wyskoczyłem z wyra, bo zaraz się skończyło, nie? No, tutaj spaliśmy i po prostu trzeci dzień trzęsień ziemi. A czytaliśmy gdzieś na internecie, że już ponad 1000 wstrząsów było, nie? Dlatego teraz przejdę sobie przez chatkę tam na drugą stronę, żeby wam pokazać, o co chodzi, nie? To jest Cheryl, a don't remember their name.
You don't remember me?
I remember you, but don't remember name. Michelle.
Yeah.
And? Mayumi. No to to jest Cheryl, a to jest Michelle, a to jest Mayumi. No, już pamiętam, widzicie? Dałem radę zapamiętać. No, dziewczyny oglądają telewizję, bo nie mają co robić. Filipińczycy mają fazę na telewizję. To ja sobie przechodzę przez chatę, żeby przejść tutaj na drugą stronę i wam pokazać tutaj fajną niespodziankę, nie? Jaka jest niespodzianka tutaj w tym biednym kraju trzeciego świata, jakim są Filipiny. <clears throat> Że ludzie mają swoje prywatne kordy nawet, nie? Taka po prostu bieda, że normalnie aż strach się bać. Kraj trzeciego świata. A to jest Samsam. To jest Samsam. Sweet girl Samsam. Hello, Samsam. No, hello. A, Samsam is like a bad girl. Samsam jest jaka maldita po Filipinach. Zobaczcie na nią, jaka zła. I co ty robisz z tą paletką, co? Oh, yes, yes. Give it to me. A, B, C. No. No i tak wygląda posiadłość, nie?
Sobie przejdę tutaj, tutaj jest małe bajorko. Można sobie stanąć na pomościku przy bajorku i poobserwować, jak grają w tenisa. A sam mnie śledzi, bo widocznie ją zainteresowałem. Dzisiaj rano tańczyliśmy razem, ale ona najbardziej lubi się bić. O, ale zobaczcie teraz, jaka jest słodka. Jaka słodka. Yeah. What's up? No. No i tyle. Widzicie też właśnie, jak to jest. To jest Siquijor cały czas, czyli wyspa kontrastów, tak jak całe Filipiny, kraj kontrastów. Jest totalna bieda, jest totalne bogactwo w niektórych miejscach. Także można wszystko tutaj doświadczyć, naprawdę, pod tym względem jest rewelacja, nie? O, baby is crying. No to co? Wpadajcie na Filipiny doświadczyć właśnie bogactwa kontrastów. <clears throat> Wczoraj mieliśmy imprezę na plaży, poznaliśmy fajnego Niemca, gadaliśmy na bardzo ciekawe tematy typu szamani, spirytualizm, mistycyzm, podróże astralne, życie po śmierci, wychodzenie z ciała i takie tam rzeczy. Także Bastian, pozdro, jak coś, jakbyś to oglądał, do następnego razu. No i tyle, no, co? Przed domem jesteśmy i popatrzcie sobie jeszcze na widoki, nie? Przez chwilę może. Peace. Wpadajcie na Filipiny. Mamo, tato, kocham was. Dorota, zobaczcie, jak tu jest pięknie. Przyjeżdżajcie.
Tutaj obok chaty jest plaża taka. Tam wczoraj właśnie mieliśmy ognisko. No. Tutaj zaraz obok jest największy resort w Siquijor, Coco Gulf. A ja nie wiem, co ona robi. Nie wiem, co ona robi.